Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj na warsztat bierzemy łuk typu Hunter. Może go tutaj pokażemy od razu, żebyście od razu zobaczyli, jak on wygląda. Zobaczcie, tutaj mamy piękny fornir pod włóknem szklanym, modyfikowany w scenerii zielonej. Dobrze, i teraz co najfajniejsze, zobaczcie tutaj. Rękojeść sklejona z drewna amazakue i tutaj mamy również paduka. Amazakue pięknie wygląda, prawda? To jest po prostu rewelacja. No i paduk oczywiście kontrastuje bardzo fajnie z przekładką z bambusa. Oczywiście tutaj jest skórka. A teraz jeszcze jedna rzecz, o której od razu muszę powiedzieć. Pokażmy go tutaj może, jak jest to zaklejone. Od razu Wam powiem, że chodzi głównie o to, że to jest logo pewnego klubu łuczniczego, który sobie nie życzył, żeby to pokazywać. Ja to szanuję oczywiście. Dodam tylko, że to nie jest klub z Polski. Tyle tylko mogę Wam powiedzieć. Dlatego musiałem tutaj to zakleić szczelnie, żeby tego nie było widać na filmie. Ok, to jedziemy dalej. Łuk oczywiście ma, wiadomo jak to Hunter, strzała idzie tutaj w osi łuku. Można to pokazać tak, o, dobra. Tak. Zresztą, ale to raczej już większość z Was wie, tych, którzy korzystają właśnie z Huntera na co dzień. W ramionach dałem tutaj oczywiście bambus, dzięki czemu łuk pracuje bardzo dynamicznie, jest łukiem, no bambus jest lekkim materiałem i dlatego właśnie go tutaj zastosowałem. Gryfy tutaj z kompozytu. Więc tak, łuk ma 51 funtów na 28 calach, dobrze mówię? Tak. Tak jest tutaj nawet napisane. Napisałem go, wykonałem go no, niedawno. Tutaj jeszcze zastosowałem takie wzmocnienie tej części, bo tu jest bardzo mocne wejście, jeśli chodzi o półkę. Też dałem tutaj oczywiście kompozyt w postaci grubego włókna szklanego czarnego, tutaj klon, plus jeszcze dałem tutaj też amazakłę i paduk, żeby to też wyglądało. No moim zdaniem fajnie to wygląda, nie każdemu się musi podobać, ale oczywiście większość stwierdziła, ci, którzy widzieli to, że to bardzo fajnie wygląda.
No dobrze, teraz założymy cięciwę i jeszcze jedna rzecz, która niestety utrudni mi troszeczkę zrobienie dalszej recenzji, ale to zobaczycie za chwilkę. Dobrze, teraz zobaczycie go z cięciwą. Na cięciwie stosowałem oczywiście tłumiki z naturalnego futra. I teraz tak, dlaczego mówiłem, że mi to utrudni robienie recenzji i co to będzie? Zobaczcie. To jest łuk LH, czyli dla leworęcznych. Ja strzelam, jestem praworęczny, więc ręka, która trzyma łuk, to jest lewa, ciąga go wiadomo prawa. Więc nie będę strzelał no, tak jak leworęczni, tylko będę strzelał tak jak praworęczny. Czyli tak naprawdę to będzie mi niestety się tutaj troszeczkę wbijało w rękę. Ale czegoś nie robi dla Was, żeby Wam pokazać, jak łuk pracuje. Jakbym strzelał z lewej ręki, byłby to tak nieudolne, wręcz komiczne. Bo jestem przyzwyczajony właśnie do strzelania z prawej ręki, praworęczny, w ten sposób. Dobrze, to naciągnijmy go od razu. Też oczywiście 51 funtów. O, pracuje bardzo, bardzo mocno. Naprawdę mocny, fajny łuk. Jeszcze raz zobaczcie profil. Dobra. I teraz tak. Zanim zacznę strzelać, jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że w tej samej konwencji wykonuję również łuki longbowy iffa. Czyli wiadomo, wszystko jest tu to samo. Tylko oczywiście w longbowle iffa nie może być tego refleksu. I oczywiście w longbowach iffa mógłby wyglądać on tak samo jak ten, ale wiadomo, tego refleksu by nie było. I taki łuk też jestem w stanie wykonać. Z rękojeścią typu Hunter, z rękojeścią, wiadomo, inną jak ktoś życzy, ale oczywiście, tak jak powiedziałem, longbow w standardzie iffa tak mógłby wyglądać jak ten, no lub oczywiście według kolorystyki inne, jak sobie ktoś życzy. Dobrze, teraz za chwilkę zobaczycie, jak on strzela.
Jak widzieliście, łuk pracuje fenomenalnie. Oczywiście strzały są troszeczkę za giętkie, bo to są strzały do 40-funtowego łuku, 40-43 funty, a tu mamy 51, więc troszeczkę są za wiotkie dla niego, czyli nie ten spin. No i cóż tu jeszcze mogę powiedzieć o tym łuku. Musiałem sobie <laughs> wystrzelać w ten sposób, musiałem sobie tutaj dokleić taki filtr, żeby tego nie zniszczyć, no bo lakier piękny w połysku zrobiłem, więc po prostu no, nie mogę tego tutaj uszkodzić. Więc tak, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba taki w ogóle łuk i czy bylibyście zainteresowani właśnie tego typu łukiem tylko w formacji w standardzie IFFA. No i ogólnie, jeśli nie subskrybujecie kanału, no to zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, no bo to wiadomo, dla mnie to tutaj buduje zasięgi, dotrze do coraz większej ilości łuczników. Dzięki temu będziemy mogli tutaj tworzyć fajną społeczność. No i oczywiście wiadomo, coraz więcej osób będzie widziało produkty, może nie produkty, można powiedzieć moją pasję. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.